Good evening, Twitter. It's your boy Eat That Pussy 445, and about 30 to 45 minutes ago, I beat the fuck out of my dick so goddamn hard that I can't feel my left leg. My dick has also gone totally numb, to the point where it feels weird when I take a piss.
To jest zabawne, że my rozdajemy stomp, a my nie zostajemy stomp.
Nie podchodź.
Kurwa mać, jebany terrorysta!
To co mówiłeś?
Co kurwa?
Co? Nie. Nie damy w Krakowie w ten weekend, może go zaczekałem.
Nie podchodźcie do mnie na razie.
Wait, what?
Don't block me, kurwa mać!
Darkness comes!
Man, fuck off, fuck off, fuck off, كس أمك, fuck off, fuck off, fuck your mother, fuck your sister, fuck your family, fuck everything. Fuck everything you love, you motherfucker cunt. Just get cancer, please, please, get AIDS, die with any fucking shit thing.
Kurwa, ili baszu. Ja pierdolę, ili baszu.
Fuck your mom. Leave me fucking farm, you motherfucking cunt piece of shit. Idiot retard. كس أمك أخو شرموطة.
On track.
No, Mega kill. If you were a millennial, I'd say wicked monster kill. Ultra kill.
Kurwa, jaki procent? Pod rząd 4.
Luna, you will die. Luna, Luna, you fucking retard, you Manta, Manta, you son of whore, you fucking prick, die, you and whole family, you fucking retard.
No spierdalaj. Co ty żeś zrobił?
Dobra, będę teraz o tym wiedzieć po prostu i tyle, no.
<laughs> No we mnie żeś trafił, pajacu! Teraz nie mam tego!
Ale chciałem...
Zesraj się, zesraj się, zesraj się, kurde, następnym razem jak zamówisz Zahira, to ci tam nasram.
Ale chciałem w niego. No kurwa mać! Spierdalać, kurwa! Kurwa jebany! Ja pierdolę! Jebany multicast, który kurwa time walkiem mnie do niego podpchnął. No kurwa jebany stun! No kurwa mać!
Dota to całkiem przyjemna gra.
Tak.
Siedzi w jebanym inwizie z jebanym aftershockiem. Kurwa. Cwel jebany. Dobra, zaraz. Co się stało? Ty masz lagi?
No.
Ja mam taki jeden FPS. Kurwa, co się stało? Orchido, daj mu stun.
Miałem już.
Oni kurwa zginą, jeżeli będą cię tylko ciebie atakować, rozumiesz? Ja pierdolę.
To już robię A, jeszcze nie mogę robić. No kurwa, oddaj mi jogurt, spierdalaj stąd.
Nie trafił! LOL, tyle.
Zobaczymy, jak coś, to ci oddam za minutę.
My enemies.
O kurwa! To tylko lagi robi!
Ciekawe, czy wszyscy takie lagi mają.
Tak! Przez te lagi ktoś zginął, tak. Dzisiaj arkany na fantomkę gramy. Dota.
A Legionkę.
Na Legionkę.
To prawdziwe
A? Na Legionku.
Twoja dziewczyna już wie. Już pierdol idzie?
Czekaj, <laughs> czekaj.
Zobacz co kurwa tam. <laughs> Ja pierdolę. O kurwa mać.
Sipałę!
Zasipałę!
Nie!
Co tam kurwa mówiłeś? Ole, powiedz jeszcze raz. Powiedz.
Haksy używasz.
Jak na razie zazwyczaj biję się sam, więc przynajmniej będę miał lepiej.
Aegisa bierzcie, szybko!
Co za późno? Si.
No many teraz nie mam, teraz Roshana zabiję.
Axel bij Rosha.
No i właśnie.
Daję Aegisa. Uciekaj.
Jeśli zginie, to i tak.
Jedynka, jedynka.
Tepaj się, tepaj, tepaj się, tepaj.
Boże, co za
Dobry Batrider.
Kurwa mać! Lucky Shot, Marksmanship i Flak Cannon.
Nie wiem, o co chodzi.
Co kurwa? To ty szmata jebana, Olek, to ty jesteś, ja nawet nie widziałem tego.
Brawo.
No kurwa mać, jak kurwa laguje, 10 FPS-u mam.
Przepraszam, 10.
Wszystko nie, bo nie mam Helixa.
Patrz, co ona robi. No co ona robi? Ja pierdykam, to jest bait, rozumiesz?
Dobra, chyba musi na krwawę.
Wypierdalać! Kurwa!
A kurwa, sorry!
Po co kurwa na mnie obstawiasz?
Powiem, że wygrasz.
Ty kurwa dostałeś Rearma i Ero?
No.
Cfel jebany.